Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i dzisiaj po prostu będzie challenge, że nie mogę skakać, tylko gdzieś się to wyłącza skakanie, ustawienia, bo ja nie chciałbym, żeby przypadkowo bym złamał challenge. Tylko sobie szukam. Gdzie to może być? No wiem, tylko ja szukam kontrolów. O, dobra. Jak zrobić, a właśnie, skok usunięty, zastosuj, wstecz. I nie mogę teraz skakać tak naprawdę. Dobra, w gotowości. I szybkie sprawdzanie sklepiku. Jakiś dziwny Skull Trooper, taki nietypowy, tak jakby. Ej, no właśnie, Renegade Raider taka jakby. Ej, dobra, sprawdzam sklep. O, nie zdążyłem, ale dobra. Ja muszę zobaczyć, czy to w ogóle działa. Ale raczej powinno działać. Dobra, spację klikam. Nie działa, nie działa. Nie mogę, widzowie, skoczyć. Dobra. Ej, właśnie, bo jak się ślizgam, to nie mogę tego anulować, po prostu skakając. Ej, to trochę, na przykład nie mogę się podciągnąć, tylko muszę zniszczyć, jeżeli oczywiście da radę. Albo po prostu na tym trybie nie można budować. Wybrałem zero budowania, ale okej. Jak się zablokuje, to się zablokuje, to zginę w strefie. Zabierze moją kartę i się odrodzę. No. O ja, to musimy tutaj... Ej, właśnie, ja nie mogę skoczyć! Ja pierdzielę, ja nie mogę skoczyć. Widzowie, no co jest? Nie. Teraz muszę czekać aż do końca. Nie, nie lecę, tam będzie niebezpiecznie, jak ja tam polecę bez skoku. Właśnie, widzowie, ja tego nie pomyślałem. Przecież ja nie mogę nic robić tak naprawdę. Kurde. Teraz jak zginiesz, to tak... Ja pierdzielę. No i co teraz zrobię? Nie, czemu opuściłeś?
No nie. Dobra widzowie, to chyba będę grał w dwójki sami jeszcze bez skoku. No to widzowie, po prostu super. Dwójki bez duo, jeszcze bez skoku. To po prostu najgorsze połączenie, nie wiem. Jest przypał po prostu, widzowie. Nie mogę się podciągać, nie ma budowania. Tak naprawdę to teraz ja nic nie zrobię. Przez taki mały płotek nie mogę przeskoczyć. No, a ty dalej jesteś? Aha. Dobra, mam miotłę, to przynajmniej moje skakanie to będzie takie jakby. Ej, właśnie, bo miotła to będzie dla mnie takie skakanie, widzowie. O, druga miotła, druga miotła. Dobra, bum. Teraz muszę zdobyć jakieś itemki. Trzecia miotła wiedźmy, co jest? Dobra, o, przenośny bunkier. A zresztą nie zabieram, ale słyszę gdzieś w pobliżu klucz. Dobra, tak. Kurde, nie ma klucza. Gdzie jest? O, tutaj można wejść na górę. Bum i skrzyneczka. Kurde, ja widzowie tutaj nie wejdę, bo ja nie mogę przecież skakać, bo taki jest challenge. To ja muszę jakoś się tutaj po prostu zdemolować ten dom muszę. Bo inaczej ja nie wejdę. A właśnie, przenośne bunkry, widzowie. Słyszę. Dobra, tak. W domku. W domku, w domku. Dobra, szybko tutaj amunicja. I gdzie jest ten gościu? O, tutaj, a zresztą nie, sobie zachowuję przenośny bunkier, bo mi się przyda. No potem. Kurde, naprawdę to widzowie sprawia problemy, że nie można skakać.
Dobra, perk. Nie, bez skoku to ja sobie tam nie dam radę. Dobra, boom. I... Dobra, tak. O, skrzyneczka ta taka halloweenowa. O, dobra, fajny item. No nie, nie chce mi się miotłą. Teraz tak. O, pierwsza łuska, przyda się. Dobra, co tutaj jest do kupienia? Pistolety maszynowe. Nie takie drogie, sobie zabiorę jednego. I dokupię sobie trochę amunicji. Ale po co bunkry? Ale mam miotłę, miotła jest bardziej... Nie, dobra. Dobra, nie narzekaj. Sam wyszłeś do lobby, mogłem cię jeszcze uratować możliwe. O, tutaj grzybki widzowie są. Jem. I dobra, i mam pełną osłonę, w ogóle wszystko mam pełne. Tego jadę. Może do klucznika sobie pojadę, bo mam jednego klucza. O!
Dobra, tak sobie. Teraz tutaj skrzyneczkę sobie otwieram. Tutaj tak. I teraz tak. Zbieram amunicję. Perk. O! Zapewnia dwa klucze do holoskrzyni. Przyda się. Ale sobie poszukam innego klucznika. Dobra, tak. Ej, tutaj jest chyba ta skrytka. A nie, tutaj nie ma skrytki. Chyba mi się wydawało, ale okej. O, dobra, widzę klucznika na minimapie. Dlatego lecę, widzowie. No, jadę tak naprawdę. Dobra, teraz tak. Wysiadam i sprawdzam. O, fajna pompa. Dobra, egzotyczna pompa. Jeszcze z pierwszą łuską to, widzowie, będzie mocno. Naprawdę? Dobra, tańczę. Co jest? Co jest, widzowie? Lifehack od kogo? Od Kuba 60 FPS. Jak zatańczycie emotkę i będziecie widzieli, czy po prostu wyrzucicie taką zdobyczną strzelbę przełamującą. Po prostu egzotyczne możliwe, chyba to tak działa. To po prostu zatańczcie emotkę i proszę bardzo, zmieniło się teraz na żółty, a jak już nie będę tańczył emotkę, to po prostu zmienia się tak jakby. O. Teraz tak dziwnie się przemienia i teraz już takie, no po prostu taki lifehack. Dobra, tak. Ej, tutaj jest skrytka.
Widzę, słyszę. Kurde, ja tutaj nie skoczę. Tylko że tam jest gościu... Tylko że tam jest gościu i mnie będzie widział, jak skoczę miotłem. Dobra, speedrun. Gościu dostał headshota. No, ale to... O kurde! No to widzowie GG chyba. Miotła! Albo nie GG. Nie, nie dam sobie rady. Ktoś za mną leci, no. To GG. Nie, dobra, do lobby i znowu w gotowości, bo za krótko będzie odcinek trwał. Trio? A. Dobra, tylko poczekajcie, bo muszę sprawdzić, ile odcinek trwa. 13 minut. Ale zresztą, widzowie, to można już skończyć. No, nie udało się, bo kurde musiał opuścić, a ja nie mogłem skoczyć z busa. To zresztą tak naprawdę to narła.